Chcę Wam pokazać, co kryje jedna z moich szuflad. A jest to dosyć pokaźny zbiór przedziwnej, ale z ogromnie sympatycznej biżuterii. Są to pierścionki głównie, które, jak sądzę, zasługują na dużą uwagę. Kupiłam je na kilku giełdach w przeciągu kilku ostatnich lat, ponieważ bardzo mnie urzekła ich fantazyjność. Są takie nietuzinkowe. No, taka właśnie biżuteria dla młodych dziewcząt z fantazją. Ale podziwiam ogromnie twórców, ich kreatywność i precyzję w wykonaniu. Oczywiście można by było wiele mówić, żądać i oczekiwać od takich pierścionków. Niemniej przypomniałam sobie o nich, ponieważ leżały u mnie głęboko w szufladzie. A propos szuflady, byłam dzisiaj u sąsiada, ponieważ chciał mi zaprezentować starą maszynę Singera, którą odziedziczył po swojej starutkiej babci. Maszyna jak na swój wiek prezentuje się jeszcze całkiem okazale. Zapewne gdyby ją dobrze oczyścić, naoliwić, szyłaby jeszcze, ale przeważnie wykorzystywane są tego typu maszyny jako nóżki do stolików ogrodowych. Obejrzeliśmy tą zacną starą maszynę i przy okazji zajrzałam do szuflady, która znajduje się w większości tego typu maszyn pod blatem. Znajdowały się tam różności, które wydawały się babci ważne i do przechowania. I znajdowało się tam również takie pudełeczko z zawartością, jak widzicie. Jest już moje. Bardzo mnie to cieszy. Dziękuję, panie Jacku. Są tu trzy duże 20-złotówki, dwie z nominałem na rewersie, a trzecia ze stylizowanym Widokiem bloku i kłosami zbóż, ale mnie najbardziej urzekły te drobniutkie monety, ponieważ tych dużych 20-złotówek sama posiadam kilkadziesiąt, a te drobniutkie moniaczki są ogromnie urokliwe. Bardzo lubię reliefy monet z okresu PRL-u. Kruszec, materiał taki dosyć nikczemny, ale wizerunek i ta właśnie estetyka bardzo mi się podoba. Dziwnym trafem nie ma tam ani jednej dwugroszówki, no ale chętnie przytuliłam ten prezent. I a propos tych szuflad, sięgnęłam do własnej, żeby pocieszyć oko takimi pięknościami. Ten pierścionek jest to coś naprawdę wyjątkowego. Nie jest to broszka, jak można by było sądzić na pierwszy rzut oka. Jest to pierścionek, taka łąka pełna kwiatów wykonanych z metalu i emalii, ale jest tam również umieszczony żółty żuczek, delikatny, drobny motylek. No, coś pięknego. Taka biżuteria dla młodych osób z fantazją.